Miasto przejęte. Teraz w nagrodę od Wenzela dostaniemy questa.
Przeklęci orkowie.
Cape Dun jest już wolne.
Zgadzam się.
Ty również.
Aha, kolejna reputacja +1.
Gdyby nie ty, na pewno by mnie zabili.
No.
Dalej będę wzmacniać tutejszy ruch oporu.
<laughs>
Każde odbite miasto zwiększy moc naszego króla. I jeszcze jedno.
Ło.
Jeśli ruszysz kiedyś do Montery, poszukaj wilczej jaskini na południe od miasta.
Ruszę, ruszę.
Znajdziesz w niej miecz, który mnie nigdy nie zawiódł. Ukrywałem się tam, zanim Gamal mnie uwięził.
I sobie go zatrzymam. Tak.
Nie pożałujesz, jeśli mi go zwrócisz.
Nie. I co dostanę w nagrodę? Kolejnego questa? Harek.
Chwilkę się zrelaksuję.
Prawie jak harem. Dobra. Jak stoimy z reputacją? U buntowników 16. Bardzo dobrze. Od 25 będziemy mogli kupić nową zbroję. Skok. A może prześpię się trochę. I zaraz wyruszę do kolejnego miasta, które już wygląda normalnie w porównaniu z tym. Nazywa się Montera. Do poranka. Psz. Dobra. Ta podróż będzie trochę trwała, bo to jest dosyć daleko. Pokażę na mapce. Jesteśmy tutaj, a Montera jest tutaj. Trzeba będzie przejść przez nosorożce, przez góry, przez obozy bandytów. Ale pestka. Jeans. A co on? Przecież też jest najemnikiem. To co on tu robi?
Jak śmiesz!
Mówiłeś coś? Chyba nie. <laughs> Dobra. Kurde. Czemu nie mam wytrzymałości? A już mam. No nie chcę dwóch potków. To kolejny bóg w tej grze. Prawie jak zmierzch bogów. Dobra. Do Montery w tamtą stronę. Pod górkę. Taki jelonek. A nie jest fireball. Za pierwszym razem. Mam ci na hita. No co, w kwiatka ja trafiłem? Kurde, kwiatek zatrzymał strzałę. Genialne.
Fuck. Fuck. Dobra. To może ich nie zabiję. Dobra. Jak się szło do Montery? No nie no. Gdzie moja mapa? A, super. Trzeba będzie jej poszukać. Cape Dun. Kurde. Ile jelonków. Dobra. Pamiętam, że tam było coś sporego. A jednak nie, to nie tutaj chyba. Ta krwiopijca, jak ich nienawidzę. To może grę zapiszę? Dobra. Cape Dun. Czemu nigdzie nie ma drogowskazu do Montery? Cape Dun, fuck! Tu, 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 tu. Fuck. Co tam było napisane? Dobra, czemu ja się tak boję tych robali, no? Może dlatego, że jak zaatakują, to dostają życie. Ale mam go na hita. Vanguard. Nie. Czyli Montera jest zapewne tam. Na pewno tam. Już kojarzę po tym rozwalonym wozie. Chodź tu, biedny farmerze, pomogę ci.
Za późno. Wszystko przepadło.
A co, rodzice cię nie kochali?
Jaki masz problem?
Co się stało się?
Spójrz na bałagan na tej drodze. Bandyci zabrali mi wszystko, co miałem. Przeklęty Ortega i jego gang brudasów.
Masz jeszcze swoją męskość.
Ortega, przywódca bandytów, nie żyje.
Naprawdę? To dobre wieści.
A co, miały być złe wieści?
Orkowie w zupełności wystarczą. Czemu dręczą nas jeszcze bandyci?
Bo cię rodzice nie kochali.
Co zamierzasz teraz zrobić?
Jedno jest pewne. Wszystko będzie w porządku.
Czekam na...
Co ci zabrali?
Byłem w drodze do Ardei z 5 skrzyniami oliwa.
A, to jest ten quest. Potem go zrobię. Pierwej dojdę do Montery. Taki fajny drogowskaz. Daj kamienia. Dobra. Montera jest na pewno w tamtą stronę. Ja kocham tą muzykę, idę sobie spokojnie, patrzę z przodu jelonek, z lewej skały, z prawej skały, z przodu skały, z tyłu skały. I nagle taka muzyka właśnie. Coś mnie goni. A tu spotkamy buntowników.
Tak. Taką małą grupkę.
Ani kroku dalej.
Bo co?
Spokojnie, nie chcę ci zrobić krzywdy.
A może jednak chcę.
Iveniosa.
<laughs>
Myślałem, że jesteś jednym z tych orkowych najemników.
A zbroję moją widziałeś?
Nie boisz się, że orkowie cię złapią?
Orkowie są niezdarni i
Tak, zgadzam się.
Jedyne, co mnie niepokoi, to plaga tych cholernych goblinów.
O, boi się goblinków.
Bardziej się boisz goblinów niż orków?
Boję się? Ja się wcale nie boję.
Nie, <laughs> no wcale.
Podkradają się w nocy do obozu, zabierają łup.
Tak, oczywiście.
Gdzieś niedaleko musi być gniazdo tych tchórzliwych stworzeń.
Jest za tobą, idiota.
Ile mi zapłacisz za pozbycie się goblinów?
Nie musiałbym ciągle pilnować całego dobytku.
No ba.
To jest warte 100 złotych monet.
100?
Rozprawię.
No cóż,
Dobra, dawaj, dasz mi kasę, potem cię zabiję i zabiorę całą resztę. Dobra, więc tak. Fuck, jak stąd wyjść. Gobliny są tam, zgaduję. A safe jest tutaj. Dobra. No barze, to są gobliny. Tchórzliwe, zgadłem? Zgadłem, tchórzliwe. Ciach, mam cię na hita. Tak, muzyka się wyłącza, zaraz znowu się włączy. No ba. Ciach, ciach. Fuck, jakich nienawidzę. Dobre. Jest ich tu dużo więcej oczywiście. Inaczej to by było za łatwe. No ba. Ciach. No właśnie dlatego ich nienawidzę. Po prostu czasami takie chamskie, że... Już kiedyś to chyba mówiłem. Jakby nie mogły po prostu stać i dać się zabić, nie? Ta gra jest cholernie zbugowana. Ciach, ciach, a super. <coughs> Suki. <coughs> Już po nich. Kurde, jaszczury mnie zabiły w drugim bodajże odcinku. Jeszcze się nie uleczyłem, no fuck. Dobra. Buntownik, buntownik. Armon.
Zabiłem te tchórzliwe gobliny.
Nie obdarli cię żywcem ze skóry?
Których się bałeś?
No cóż, widzę, że masz talent.
A nie widać?
Zasłużyłeś na te 100 złotych monet.
<laughs> Mam talent.
Chcesz trochę pohandlować?
Zależy, co masz do zaoferowania.
Dużo, dużo.
Jesteś
Dobra, nie chcę tego wiedzieć, fuck you.
Właśnie, itemki wezmę później. Cape Dun. Jak już dojdę do Montery i wezmę kamień teleportacyjny. Tak, no więc podążamy dalej. Bezimienny jest głodny, więc trzeba zabić zająca. O, ale w drzewo zarył. <laughs> Fuck, nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Fuck. Zająca powiedziałem, nie wilka. Kurwa, kocham tą muzykę. Dobra. Co my tu mamy? To jest chyba ta jaskinia, o której mówił Wenzel. No ale jak widzicie, nie mam ani miksturek, ani życia. Więc będzie ciężko. A skoro tu jest jaskinia, to oznacza, że gdzieś tu powinna być Montera. Zgadłem? Nie zgadłem. Fuck. Montera. Tak, wiem, że jest tam prosto. A! Kurde, jaki ząg! <laughs> Jak ja tej gry nienawidzę. Żebym jeszcze mógł biegać, no fuck. Ta strana wytrzymałość. Dobra. Jest! To już blisko.